Hej kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj mój codzienny makijaż, e, także zapraszam, bardzo długo wyczekiwany przez Was film. Dużo osób do mnie pisało na Instagramie, żebym go nagrała, więc stwierdziłam, że nagram. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji oraz dzwonku, aby być na bieżąco. Tu macie mojego Instagrama, wpadajcie, a Makeup Cat i lecimy z filmem. Ja ogólnie teraz jestem bez makijażu, tylko sobie dałam błyszczyk, e, ponieważ lepiej się czuję w błyszczyku. E, I pokażę Wam taki mój makijaż, który robię na co dzień. Nie zawsze na przykład używam różu, dzisiaj akurat e, użyję albo rozświetlacza, albo bronzera, ale dzisiaj zrobię taki pełny makijaż, który, mm, na którym się czuję najlepiej, e, więc po prostu tak i do szkoły nie chodzę w sumie tak pomalowana, ale to jest taki bardziej codzienny makijaż, jak nie chodzę do szkoły, a teraz nie chodzę, bo są zdalne, więc no, mój codzienny makijaż, jak się teraz maluję na co dzień, jak będę chodzić do szkoły, to pewnie się będę malować trochę delikatniej. Um, ale dobrze, przejdźmy do rzeczy. Um, no tak, od, od samego początku ja używam e, takiego fluidu matującego. E, no to tak, ja sobie nakładam na palce i później na twarz. Nie w dużych ilościach. Okej, chyba tyle wystarczy, ewentualnie jeszcze trochę na szyję. Dobra. No i teraz blondujemy. Robić jakieś głupie miny podczas makijażu, podczas ma malowania się, no to sorry, ale ja tak zawsze robię, bo wtedy mi się wygodniej maluje.
Of your voice. And even though we both made it out, you can still have my thoughts, tell you through these songs. I write them as notes on my phone instead of writing.
Okej, nałożyłam ten fluid. I teraz y, przejdę do korektora. I w ogóle mm, ja zawsze jeszcze przed nakładaniem fluidu i korektora, ja, ja najpierw y, w ogóle ogarniam swoje brwi. W sensie daję żel, ale dobra, tym razem zrobię to po prostu już po nałożeniu korektora, bo wcześniej, wcześniej zapomniałam. Um, ale to nic. Dobra, ja użyłam korektora z Eveline. To jest moim zdaniem najlepszy korektor, jaki miałam. I okej, lecimy.
No, I can't get it out of my head. Yeah.
Ain't gonna lie, I kinda like the
Ok, nałożyłam ten korektor i teraz mm, użyję e, pudru.
nice
Takiego z Volare.
high. Getting drunk is line.
I później ogarnę te brwi. Mm, w małej ilości go używam dość.
They come to should probably just leave it, but I can't help it.
O, tyle gdzieś nakładam. Dobra, biorę pędzel.
Ghosts in my mind.
I lecimy.
And ten years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you.
Dobra. E, na razie na ten moment tak wyglądam. I teraz ym, ogarnę te brwi, ponieważ, zapom- ponieważ zapomniałam je wcześniej ogarnąć. E, ja używam do brwi takiego mydełka y, z My Secret. I używam tego też takiej szczoteczki, która mi się trochę popsuła, ale to nic, damy radę nią pracować. O, taka. I się o. Yy, no i ja tak po prostu ocieram i nakładam na brwi. O, właśnie o tym mówiłam, że to się psuje, ale to nic.
Writing about you, writing about you. Take a shot of my feelings again. No, I can't get it out of my head.
Dobra, wydaje mi się, że brwi wyglądają całkiem dobrze i tak właśnie zostawię. Tak jak wyglądają. I teraz... Hmm. Teraz chyba nałożę bronzer. Wydaje mi się, że taka kolejność będzie całkiem okej. Yy, dobra. Używam takiego bronzera z, mm, z Revolution. Ale ogółem, tak jak mówię, ja nie używam na przykład do szkoły bronzera albo rozświetlacza, albo różu, tylko sam fluid, korektor, tusz do rzęs i kreski. Ale mm, teraz nie chodzę do szkoły, więc na co dzień robię taki makijaż, ponieważ lepiej się w takim czuję. Dobra, i bierzemy pędzelek. To jest chyba ten. I obrysowujemy tutaj. Jak coś, to ja też nie jestem jakoś znawcą makijażu, robienia makijażu, więc jak coś robię źle, no to wybaczcie. Dobra, mm, teraz biorę pędzel, żeby to tutaj tak rozmieszać.
Ok, teraz jeszcze dam tutaj, w okolicach czoła. Dobra, chyba w miarę jest ok. Chociaż ja nie chcę, żeby były żadne plamy, więc później na wszelki wielki, jak ja nie widziała jakiejś plamy, to po prostu dam sobie mm, ten puder, żeby zakrył jakieś, wiecie, jakieś plamy. <laughs> Dobra, i teraz tutaj, na kości policzkowe. Nie wiem, czy mnie dobrze widać, mam nadzieję, że tak. Ok, nałożyłam na kości policzkowe, mam nadzieję, że tego nie dałam za dużo, bo szczerze, mm, jakoś super nie mam nakładać bronzera. Ale dobra, teraz dam na nos. Ok, nałożyłam ten bronzer na nos. Tak to wszystko się na razie prezentuje. No i teraz lecimy z różem. Ja używam różu z e, Wibo. To wam pokazuję, jak wygląda. O, nie wiem, jaki to jest numer ani nic, ale o, tak wygląda. Dobra. Ogólnie ja kocham róż, super jest. Mega ładnie się prezentuje, więc ja nakładam go dość dużo. No ale nie wiem, czy teraz nie przesadziłam. Ale jak ktoś, to teraz to... Jeszcze teraz ten, ten zwykły puder. I trochę zakryję. Okej, i teraz używam różu. E, ja używam... Mm, nie różu, sorry. Rozświetlacza takiego z Revolution. O, tak wygląda opakowanie. Okej.
Telling me, telling me this, keep telling me, telling me that, and I don't know what to expect, you see. So I don't feel ya. I can sense something is wrong. My intuition is wrong.
Ten rozświetlacz jest bardzo fajny. Daje taki fajny połysk. Nie wiem, czy widzicie, ale ono widać. Nawet nie wiem, czy nie za dużo go teraz też dałam. No dobra, w każdym bądź razie już chyba wystarczy. I teraz daję tak delikatnie na nos. Okej, tak chyba jest okej. Dobra, różu dałam za dużo, trzeba przyznać, ale na razie całkiem to spoko wygląda. Tak mi się wydaje. I teraz dam jeszcze raz ten y, puder, co dawałam wcześniej, żeby tego, że ten, żeby ten róż był mniej widoczny. No, jest go dość dużo. Nie wiem, czy to coś to dało, ale chyba tak. Tak mi się wydaje. No, dało. Okej. Dobra, jest okej. I teraz yy, dam jeszcze rozświetlacz w kącik oka. Palcem. W taki sposób. Dobra. I pod okiem trochę. Dobra. E, tak to się wszystko prezentuje na razie. Mam nadzieję, że dobrze to widzicie. Jeśli nie, to, to słabo. O, tak się na razie prezentuje mój makijaż. I teraz e, lecimy dalej. Hmm. Chyba teraz przejdziemy... Kurczę, trochę mi wpadło do oka, ale żyję. Mm, teraz chyba przejdziemy do ym, kresek, tak mi się wydaje. I chyba zrobimy je mm, cieniem. No chyba to będzie git, albo w sumie też mam ochotę dzisiaj zrobić cienie kreski eyelinerem, więc dobra. Niech już będzie ten eyeliner. Wiem, jestem bardzo zmienna. Ja już mam eyelinera z Delia. O, taki.
Także let's go! A jak teraz zrobię oko, to będę wyglądać trzy razy lepiej. Ojć. Dobra, wzięłam akurat y, ten eyeliner, który jest trochę zepsuty, więc użyję takiego samego, tylko że drugiego.
Blonde boy's blowing up my phone. I think he's in love with me. Reminds me of your voice.
Dobra, zrobiłam jedną kreskę, tak ona wygląda. Całkiem mi się podoba i szybko mi poszło. Teraz zrobię jeszcze tutaj w kąciku oka. Ale dziwnie wygląda w kamerze. No dobra.
On my phone instead of writing you. Ooh, ooh. Moments are no ghosts in my mind, but they're bright and blue and blue and blue. And ten years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Lines about midnight car rides and the color of your eyes.
Okej, teraz biorę mm, czarny cień i pędzelek. I będę poprawiać ten makijaż jeszcze, w sensie ten, tą kreskę tym cieniem. Ja używam o taką, mam taką paletkę z Ingrida i z tego używam czarny cień.
Eyes ever watched. Now you're searching for a different kind of high, getting drunk on somebody else's lines.
Dobra, jednak żałuję, że zrobiłam mm, tą y, linię wodną na czarno. Gorzej wtedy wyglądam, więc po prostu to zmyję. Dobra, chyba teraz jest ok. Tak mi się przynajmniej wydaje, tylko że zmazałam sobie ten rozświetlacz, o. Dobra. Poprawiłam. I tą kreskę jeszcze muszę poprawić.
I can't get it out of my head. Yeah, so here's to the pretty guys that went inside your beds, to the really witty guys that went inside your heads.
Chciałam poprawić, bo wyszła trochę za gruba, wiecie? I dlatego tak.
So vivid, still feel it when I think about it. And
Dobra, chyba teraz jest sam raz, tylko jeszcze muszę do końca zmazać.
writing about you, writing about you, lines about Not car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about you. And ten years down the road.
Dobra, ta kreska jest gotowa. Nie wyszła jakoś super, szczerze mówiąc, bo no tak jak mówiłam, ja... Znaczy, nie mówiłam w sumie. Mówiłam to na Instagramie, tutaj już nie, że no nie wychodzi mi zawsze tak samo te kreski i w ogóle. To zależy totalnie od wszystkiego, prawda? Technikę mam tą samą, ale i tak wychodzi zawsze inaczej. Dobra, tak zostawię jak jest i lecimy teraz do drugiego oka. Mm, dobra. Dobra, po długim czasie yy, dałam radę ogarnąć te kreski, ale dzisiaj była jakaś masakra, szczerze mówiąc, z tym, ale dobra. Dałam radę, jej! I teraz przejdźmy do rzęs. Y, ja w ogóle używam mm, zalotki. Takiej zwykłej czarnej zalotki. Dobra. I podkręcam rzęsy. Mam ca- całe brudne ręce, ale to nic. Dobra. Okej, i teraz używam takiego, mm, takiego tuszu, tylko to jest szczoteczka z innej serii, a to jest z tej firmy. Okej.
Everything we felt that was true was a lie. Couldn't see. We were on a high for a while before we came down like a wall.
Dobra. Pomalowałam rzęsy. Tak to wszystko się prezentuje. I teraz jeszcze dolne rzęsy. E, dobra, skończyłam malować oczy, tak to się prezentuje. Chyba jeszcze poprawię jeszcze o, o tutaj trochę. Dobra. I chyba gotowe. Oczy są. I teraz będę ogarniać usta. Muszę zmyć ten e, błyszczyk. Dobra. I teraz tak. Mm, ja chyba będę używać... Dobra, chyba już wiem, której pomadki. O takiej... Nie, to nie jest ta. Mam ją schowaną w torebce. O, użyję e, tej pomadki z Maybelline. Moja ulubiona, tylko najpierw e, używam takiej konturówki z Wibo.
Okej, dałam konturówkę i teraz będę używać właśnie tej pomadki. No, teraz czekam, aż wyschnie, ale w sumie mm, już mój makijaż jest gotowy. Przy-, pomalowałam się już całkiem. W sumie dzisiaj w ogóle wydaje mi się, że nałożyłam wszystkiego więcej niż zwykle. Nie wiem, bo czuję się tak trochę mocno pomalowana, ale to nic. Ym, dam jeszcze tylko tego pudru, bo ja w ogóle zawsze daję dużo tego pudru, ponieważ ja mam cerę tłustą i ja się szybko zaczynam świecić i przez to w sumie mm, daję właśnie dużo pudru. Dobra. Mój makijaż jest gotowy. Tak prezentuje się mój makijaż. Nie wiem, mi się podoba. Mi się wygląda inaczej niż zwykle. Mm, a i tak jest okej. Nie wiem, czy wy też tak sądzicie. Jak będą włączone komentarze, dajcie mi znać, czy fajny jest mój makijaż, czy wam się w ogóle podoba, e, czy wam się podobał ten film, bo serio się starałam. Ale tak. Nie no, jest całkiem okej. W ogóle teraz na urodziny mojego przyjaciela, także stwierdziłam, że właśnie wykorzystam sytuację, nagram dla was ten film, skoro od razu się maluję. No, także co, kochani, ja będę kończyć ten film, mam nadzieję, że wam się spodobał. O nie. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji oraz dzwonku, aby być na bieżąco. Tu macie moje social media. I do, do zobaczenia w następnym filmie. Pa! Buziaki!